Cześć, tutaj Megsun i w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zrobić drzwi z pistonów z tamtych dwóch, czterech klocków, które są za mną. Więc musimy najpierw zacząć od postawienia przycisku, którym będziemy aktywowali sygnał. Następnie pod nim, pod przyciskiem jeden blok, kładziemy redstone, aby był on czymś zasilony, i kopiemy rów, w którym poprowadzimy nasz kabel do naszych drzwi. Następnie przy blokach, które wybierzemy jako drzwi, ustawmy w odległości jednej kratki lepkie pistony. Pamiętajcie, lepkie. Jedna kratka. Z drugiej strony też. A następnie postawcie czerwoną wełnę, ja tak robię, wy możecie użyć innego bloku, tak aby był dostęp do pistonów. Następnie poprowadźcie wasz dół, w którym prowadzicie redstone. Dodajcie przekaźniki, opóźnijcie je tak w taki sposób, aby czasowo odpowiadały dojściu do waszych drzwi. Tu ważne, położyjcie taki jeden blok i redstone'ową pochodnię, żeby po prostu sygnał się odwracał. A następnie podłączony już świecący się redstone doprowadźcie do tłoków. Robimy do pierwszego i też do drugiego. Warto zacząć od tłoków, by łatwiej było zrobić yy, dół. I pamiętajcie, że na czerwonej wełnie, akurat ja mam, yy, postawcie przekaźnik, przez co dwa pistony się naraz uruchomią. Teraz wykopiemy dół do drugiego pistona. Podłączymy go zaraz. O, podłączymy. Sygnał nie przechodzi, więc postawmy przekaźnik i drzwi są jak na razie aktywowane. Pamiętajcie, żeby yy, jak mamy takie schodki, żeby blokiem nie, yy, jakby nie stopować yy, sygnału redstone.
Teraz w sygnale postawcie na y, sygnale redstone, postawcie przekaźnik i blok. Przekaźnik będzie przekazywał przez blok sygnał, a nad tym blokiem postawcie lepki piston. Pamiętajcie. Tak, żeby kiedy go uruchomimy, zabierał blok. Teraz wystarczy tylko doprowadzić od drugiego guzika redstone do naszego pistona. Prowadzimy i kładziemy guzik. Ten guzik będzie obsługiwał wejście od drugiej strony, bo oczywiście jak otworzą się drzwi, później zamkną, no będziemy chcieli wyjść. Teraz przetestujmy, czy sygnał przechodzi. Sygnał przechodzi, otwierają się drzwi. Jak to działa? Sygnał leci, jest opóźniany, odwraca się i w tym momencie ten sygnał się wygasza, a drzwi są ciągle aktywowane, czyli skoro się wygasza, to drzwi się otwierają, bo pistony je przyciągają, a redstone, który będzie, jest doprowadzany do tłoków, w ten sposób po prostu zadziała, że je nie doprowadzi prądu, kiedy włączymy guzik. Teraz jak działa ten przekaźnik? Kiedy zbijemy blok, wtedy sygnał nie idzie nadal. Teraz, kiedy obudowaliśmy mechanizm, możemy go przetestować. Zobaczcie. Drzwi się otwierają. Teraz zobaczmy, czy dobrze nastawiliśmy je czasowo. Dobra, biegniemy, biegniemy. Otworzyły się, nie zdążyliśmy. Co należy zrobić? Jeżeli macie yy, za wolno, za szybko albo za wolno, pamiętajcie, że możecie opóźniać sygnał na przekaźnikach, kiedy klikniecie w nie lewym przyciskiem. Opóźnimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Zabudujemy, żeby nikt tego nie widział. Wy możecie to ukryć w, w lepszy sposób. Ja to robię tylko na potrzeby poradnika. Drzwi się otworzą? Otworzą się. Otworzyły się w sam raz. Teraz zobaczmy, czy działa od środka.
Drzwi się, drzwi się otworzyły, ale nie chcą się zamknąć. Myślicie, dlaczego? Napiszcie w komentarzu, jak myślicie, dlaczego drzwi się nie zamknęły. Odpowiedź jest taka, że piston przyciągnął do siebie yy, blok, następnie zabrał, przez co drzwi się nie mogły zamknąć. Po, yy, tutaj musimy obrócić ten sygnał. Wtedy ten piston będzie znowu yy, dawał ten blok, przez co sygnał przejdzie. Teraz już możemy to całkowicie zabudować i sprawdzić, czy drzwi odpowiednio działają. Tutaj działają dobrze. Pamiętajcie, że jeżeli od drugiej strony też Wam za szybko się zamykają, możecie je po prostu też opóźnić. Teraz, kiedy ja już sobie zakamuflowałem drzwi w nocy, nikt tych, tego wejścia nie zauważy. Zobaczcie. Tam nic nie ma, ale kiedy już wejdziesz i drzwi się otworzą, możecie dojść do swojej tajnej bazy. I nikt na pewno się o tym nie dowie. Dzięki za oglądanie. Przepraszam, że dzisiaj taki krótszy poradnik, ale już niedługo, bo w piątek lub poniedziałek za tydzień szykuje się bardzo duży odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Jeżeli spodobał Ci się ten film, napisz w komentarzu, że Ci się podoba, dlaczego, albo napisz też e, pomysł na jakiś poradnik, jeżeli na przykład nie wiesz, jak coś zrobić, albo uważasz, że to by był dobry poradnik.